Nowe życie.
Chrystus Anestri. Czemu nie mamy czerwonych? <laughs> Taka bieda, jaka była na tym stole, a była tak bardzo bogata, wzbogacona wspaniałymi uczuciami.
Przeżyciami.
Nie.
Chrystus zmartwychwstał. Alleluja. Witamy Was u Bernadet w ogrodzie. Przedświąteczne spożywanie potraw u nas.
Dziś jest Gründonnerstag.
Gründonnerstag, czyli yy,
Zielony czwartek.
zielony, tak, no taki zielony czwartek, czwartek przed yy, Wielkanocą. I spotkałyśmy się, nagrałyśmy dla Was już film. Widziały, widzieliście albo już, albo dopiero będziecie widzieć. Ale tak właśnie sobie spędzamy czas w ogródku pięknie.
Dzisiaj święto, dzisiaj święto, a jutro jest w Niemczech zamknięte.
Właściwie jest, jest takie święte.
Wszystko jest wielkie święto.
Jutro jest Wielki Piątek, dokładnie.
Jest. I naj, najbardziej, also jestem nie obrażona, zadziwiona, zadziwiona może tym, że w całej Europie, w całej Europie jest Wielki Piątek. Wszyscy świętują, wszystkie największe święto, najważniejsze święto chrześcijańskie.
To jest największe święto chrześcijańskie, najważniejsze.
I, a Polska ma dziewięćdziesiąt procent katolików i wszyscy muszą iść do pracy.
Katolików. Dobra.
To chyba jeszcze zostało, mi się wydaje, otwarty komunistyczny.
Z czasów komunistycznych, bo oni chyba to specjalnie zrobili, wiesz, na, żeby, żeby właśnie ludziom utrudnić, żeby nie świętowali.
Ja, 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 ja.
Tutaj nawet czy ewangelicy, czy katolicy w Niemczech jest święto i jutro się nie pracuje i w Czechach.
Mają nawet w Czechach, w, w Hiszpanii, w Italii, w, w Holandii, wszędzie, we Francji, w Jezusa.
Wszędzie. Jutro jest dzień śmierci Jezusa na krzyżu, a ludzie zamiast w kościele, zamiast się modlić, jak chcą, niech się modlą, idą do roboty i nie ma.
I to, i to jest, to jest właśnie to, to, to ja, to jest, to jest Entsetzen halt, że jeszcze do tego w Polsce, muszę powiedzieć, nie doszli, żeby to zmienić.
Jakby to była prywatna twoja sprawa. Hmm? No.
I moim zdaniem jest podkład, że cała Europa to świętuje to wielkie święto, a oni się jeszcze nie, nie zdali na to, żeby to zmienić.
No. Myślę, że trudno, trudno jest w mentalności ludzkiej to zmienić, taką potrzebę. Myślę, że to musiałoby wyjść od Kościoła. Kościół musiałby to, by to po prostu, po prostu powiedzieć.
Mm, ja, ja, ja. No i ale dzisiaj Kościół już nie ma dużo do powiedzenia.
Do powiedzenia.
Życzymy Wam smacznego.
Herbatki z... Zielona herbatka. Dzisiaj Gründonnerstag, zielony czwartek, święto i zielone, e, zielona herbatka, proszę.
Tak. Pijemy herbatę z pokrzywy. Zerwałaś na swoim ogrodzie?
Nie, na polu.
Na polu? Czyli, a to znaczy, że szłaś do ogrodu i zerwałaś na polu, tak?
<laughs> Nie, bo nie, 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 nie. Ja, bo ją widziałam, no bo na ogrodzie nie, ej, to by było normalnie, to było, było nie, niekulturalne mieć pokrzywa, no za płotem ja.
Chwast. Pokrzywa. To chwast, pokrzywa.
No ja, a ogródek musi być piękny.
W ogrodzie nie.
<laughs>
W ogrodzie się, się chwastów nie...
Już się, się nie, ja, tu się już, tu, tu się już po prostu nie, e, nie uprawia chwastów na, na ogrodzie, tu są, tu w tej okolicy to są po prostu ogródki designa.
To jest zioło lecznicze.
<laughs>
Fajne, muszą być piękne ogródki.
Muszą być piękne. To, co ja mam trochę jeszcze, po prostu trochę Kräuter, co tam rośnie, jakby była krowa, no by to by to wyżarło, nie? To by była szczęśliwa.
Albo koza.
Ja, koza, baran, ja.
Koza, najlepiej koza, prawda?
Ko I zając tu przychodzi, zając.
I za, o, zając.
O, ja widziała go dzisiaj rano.
Kurczę, my też mamy zające. Przecież tutaj u, u nas przeważnie kopał zając, wiesz, jak mieliśmy takie pole w ogrodzie, to, to...
No, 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 on tu skocze, on tu skoczy, on tu skocze.
Także mamy nawet zająca w naszym ogrodzie.
Ja, ja, ja.
Nawet mamy prawdziwe takie polne zające. One są takie ogromne, nie?
One są wielkie, one jest wielkie.
Takie wielkie, wielkaśne. Ale na osiedlu ja mam króliczki, słuchaj.
Ja, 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 ja.
Te zajączki malutkie.
A ja dzisiaj tego zająca rano tu widziałam, on tu podskoczył se do Eki i on tu był.
Króliczki.
No chciała go sfilmować. Poszł.
Za szybko. Poszł, poszł.
No, poszł. Nie chciał se na wideo dać. Twoje, twój stołek w prawo musisz dojechać.
Prawda, pod, pod słońce, na, filmujemy pod słońce, no ale niestety nie ma możliwości.
To będzie widać.
I sobie siedzimy i pijemy tą pokrzywę z pola.
To będzie widać. Zielona herbata, zielono mi.
Wprost.
Also Chlorophyll ma też bardzo dużo, ma Chlorophyll w tym.
I mam do Ciebie pytanie, jak już tak siedzimy. Pamiętasz najładniejsze, na, najfajniejsze Wielkanoc, jakie spędziłyśmy razem?
Święta.
Bo spędziłyśmy dwa razy Wielkanoc ze sobą. Jedną w Hiszpanii, a jedną w Grecji.
<gasps> Ja, stimmt. Ja, ja, ja. A ty się tak martwi, a ty się tak martwiła, że będziesz bez rodziny i tak sama.
Opowiemy coś o tym.
A mi się wydaje, że to było najpiękniejsze, najpiękniejsze Wielkanoc dla nas, dla mnie, dla siebie. Tu w środku było, to było, to było piękne przeżycie.
Jedną spędziłyśmy w Hiszpanii jakieś siedem lat temu, siedem osiem lat temu.
Ja. Ja.
To była Semana Santa w Hiszpanii, w Maladze i, i ja się nie spodziewałam, że tak można Wielki Tydzień świętować.
O. Świętować, bo my przecież z Polski są nauczeni, trzeba dom posprzątać, trzeba wszystkie okna umyć, trzeba napiec, trzeba się ten i przygotować i do kościoła trzeba iść. I na tym polegała, na tym my też mieli właśnie te święta, na tym to wszystko polegało, ja? I to żeśmy mieli po prostu w głowie zakodowane. A my zrobiły jakiś ma przeskok, wyskok i zrobiłyśmy inaczej i przeżyły święta, które do dzisiejszego dnia pamiętamy.
To, to było niesamowite uczucie, bo my praktycznie przez cały tydzień brałyśmy bezpośrednio i niebezpośrednio udział w procesjach, które w Hiszpanii się odbywają przez cały tydzień.
Udział Ja.
I tak jak pamiętasz, opowiadali ci ludzie, nie wiem jak myśmy, jak ja zorientowałam się, o co chodzi, bo potem chyba ci Niemcy, którzy, których spotkaliśmy, opowiedzieli nam, że, że z kościoła do kościoła przynoszone są na takich wielkich podestach platformy. Na tych platformach jest statua Jezusa i Maryi.
Ja, jedna, jedna platforma z Maryją, a jedna jest z Jezusem.
Z Jezusem. I ona jest niesiona przez około dwieście osób.
trzysta.
Czy trzysta osób.
Bo trzy tony to waży.
Trzy tony to waży. I w takich powolnych procesjach, pochodach, przy dźwiękach muzyki, śpiewach bardzo często, mężczyźni, przeważnie mężczyźni, niosą ubrani w takie czarne, czarne
Ku Klux Klan, tak się to wygląda, tak wygląda.
ubrania z takimi właśnie czapkami, z kapturami.
Kapucami.
To wygląda jak na tym Ku Klux Klanie, więc ja byłam przerażona w pierwszym momencie, gdzie myśmy popadli, gdzie my jesteśmy, bo tak jak znacie z Ameryki Ku Klux Klan, to właśnie tak to wyglądało.
Ku Klux Klan. <laughs> Ja, ja też. <laughs> Stimmt.
Chyba niektórzy mieli nawet białe takie ubrania. I tam się nauczyłyśmy, co to znaczy, że to są takie ubrania pokutne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni idąc w tej procesji i niosąc te platformy, oni robią to w jakiejś intencji, w intencji zdrowia, jakiejś pomyślności. I to jest naprawdę takie religijne i mistyczne dla nich przeżycie, bo idą w intencji.
Niektórzy nawet po kolanach szli.
Hmm, na kolanach, to prawda. I dzieci się przebiera małe w te, <laughs> w te ubranka i niosą tam jakieś różne rzeczy, już teraz dokładnie pamiętam, ale myśmy nie wiedziały o tym, że to się tak odbywa, bo nie przygotowałam się do tego wyjazdu.
Ja, w tej Ku Klux Klan <laughs> ubranie. <laughs>
<laughs> Nie spodziewałam się w ogóle, nie spodziewałyśmy się, że tak jest.
My nie wiedziały o tym, że coś takiego istnieje.
I te platformy z kościoła do kościoła są przenoszone i codziennie w innym, w innym kościele zaczyna się procesja.
Przez cały wielki tydzień, przez cały wielki tydzień. A najfajniejsze zauważyła, że we Wielki Piątek Jezus był, nie Panna Maryja była na czarno ubrana.
Mhm.
Mutter Gottes była na czarno ubrana. Dlaczego była na czarno? Bo, bo Jezus umarł.
Była w żałobie.
Ja.
Przebierali tą, przebierali tą, tą, tą statuę i ta niesamowita orkiestra, która grała w takich odstępach, grali jakiś utwór, potem była cisza, utwór, cisza.
Mhm. Maryja.
I pamiętam, że myśmy wtedy chciały zwiedzić Malagę i szłyśmy, bo było bardzo dużo ludzi w takim tłoku i, i ludzie przed nami szli i my szliśmy razem, myśleliśmy, że idziemy w jakieś miejsce i nagle się zatrzymało to przed jakimś kościołem.
Za nimi.
No i nie mogłyśmy iść dalej i stoimy.
A to dosyć długo my czekali.
Minęła, minęła godzina i nic się nie stało.
Nie stało.
<laughs> I myśmy godzinę stały z tymi ludźmi i gdzieś to inną ulicą szło.
Przeszło.
Ludzie się po prostu zatrzymywali i stali i czekali.
No ale to potem przeszło tam, przez ta ulica to przeszło. Ja wiem wtedy, że na ta latarnia, że na ta latarnia, że se gramoliła.
Ale to było w innym miejscu.
To było w innym miejscu.
To było w innym miejscu. Pamiętam, myśmy się zatrzymały koło takiego kościoła i tam, bo ja patrzyłam, ludzie kupowali, nawet sprzedają wtedy takie Ptysie z piany w formie właśnie takiej tej czapeczki, tych poku-, tej pokutniczej.
Ja, ja, te. Mhm.
Myśmy sobie to kupiły chyba w ostatni dzień, bo tam stałyśmy bardzo długo, a na tej latarni to było innego dnia.
No, to może my zjadły.
Wchodziłyśmy na latarnię i wtedy weś-, wtedy właśnie mogłyśmy nakręcić, yy, nakręcić i zrobić sobie zdjęcia tego, tego pochodu. To ja to jeszcze dzisiaj, dzisiaj pamiętam. To było niesamowite przeżycie.
To było niesamowite przeżycie, to był pierwszy raz i oni, jeszcze ten facet zapytał, czy mi tak zimno, bo miała rękawiczki ubrała, frio.
Frio, frio. <laughs> Ja mówię, tak, frio, frio.
<laughs> Nie wiem,
No, ja miałam dwa swetry i, i wiatrówkę, ty też, a oni byli w podkoszulkach.
ja.
I to był jeden z, jeden z chłodniejszych dni wtedy w Hiszpanii, bo chmury nadeszły.
Ja.
Słońce świeciło, mnie spaliło słońce, byłam czerwona w samolocie, jak wracałyśmy. Ale co mi się podoba, że poszłyśmy w niedzielę wielkanocną do katedry w Maladze.
Ja.
Byłyśmy na mszy i na mszy po hiszpańsku brałyśmy udział i ja wtedy tak pokryjomu fotografowałam tą, ten, te wszystkie kopuły tam w kościele.
Mhm. Mhm.
<laughs> Tak dyskretnie. I to też było bardzo, bardzo fajne przeżycie. I co widziałyśmy w Maladze? Też w katedrze była wystawa całunu.
Ja.
Całunu turyńskiego.
To chciałam też właśnie powiedzieć.
To było fantastyczne przeżycie.
Mhm.
Polecamy, jeżeli kiedykolwiek gdzieś będziecie widzieli wystawę.
Szkoda, że my nie zrozumiały dużo, bo to było po hiszpańsku, po angielsku pisane. Te właśnie ten.
Z tym, że oni mają do udogodnienia, możesz sobie ten guide kupić, który ci tłumaczy, tego tłumacza możesz chyba wziąć.
Mm, mm, mm.
Nie wiem, czy wtedy wzięłyśmy, czy nie, ale wrażenie jest, że wzięłyśmy w Alhambrze, a tam było niesamowite to, to przeżycie, zobaczyć to ciało, był odwzorowane ciało Chrystusa i wszystkie rany zadane temu ciału były pokazane.
Nie, nie wzięły wtedy. My to w Alhambrze wzięły. Mhm.
To było przerażające.
Mm, ale on nie był prawie, glaube ich, orga, or, oryginal, ten, ten całun, also nie był.
Nie, całun turyński, on jest chyba gdzieś umieszczony.
No on jest ino raz, raz albo dwa razy w roku odsł- odsłonięty.
Odsłaniany. Nie, nie, to tylko, było, tylko była wystawa, która opowiadała o całunie turyńskim.
Mm, ja, ale to nie był oryginalny. To nie był.
Ale to nie, to tam oryginalny nie był. To, to nie, to nawet chyba z Watykanu, nie wiem, czy z Watykanie, czy też w Turynie, czy w Watykanie. Chyba w Watykanie jest przechowywany. To oni go tylko na jakiś czas odsłaniają.
Co odsłaniają.
Nie, nie. W każdym razie ta wystawa była niesamowita. Bardzo była piękna, przerażająca, też makabryczna, ale bardzo fajna.
Ja, ja, ja.
A drugie, drugą Wielkanoc, którą przeżyłyśmy w Grecji.
Ja.
Teraz cofniemy się troszkę wspomnieniami.
<laughs> Ja, to kiedy my to wylazły już, no, no jeszcze, jeszcze prawie, prawie słońce schodziło, co my szły do, do, o niedzieli, ja, do, do tego, w niedzieli wielkanocnej.
Mówisz, mówisz o niedzieli. O niedzieli wielkanocnej. To było dwa lata temu.
Ja, a to my autobusem my tam jechały, ja
Wyszłyśmy wcześniej bez śniadania, podjechałyśmy autobusem na górę. To było w Meteorach, w Grecji w Meteorach.
tyś chciała wjechać do Stefanos, ostatni klasztor, bo my po...
Do tego klasztoru, klasztoru świętego Stefana.
Ja.
I oczywiście wcześniej, bo ja go chciałam z daleka sfotografować.
Wysiadły my przed, wcześniej, jo. Nie, ty się pomyliła.
Tak, i może się pomyliłam, ale chciałam go też sfotografować.
No, ty se pomyliła. Ja ty se pomyliła, a potem go do jeszcze będziemy musieć, da, jeszcze musimy iść ko, o, kupa kilometrów piechty. Myślę, że wszystkie kamienie, że cię kamieniami zasypia, bo mnie już nogi bolały.
Nie, mnie się wydawało, słuchaj, że jest bliska. Potem się okazało, że jeszcze bardzo długo trzeba iść, bo ta droga była, była bardzo kręta.
Ale so, ja, ale się okazało, że on był blisko był.
On był blisko. On był blisko, a to było skompli- to jest skomplikowane. Kto tam, kto tam pojedzie, to będzie wiedział, o co chodzi z tą drogą.
Mm.
Ale ostatecznie wyszło bardzo fajnie, bo spędziłyśmy najładniejsze święta na skale.
Ale było fajnie.
Na skale.
Emocjonalne. To było naprawdę emocjonalne, emocjonalne.
Z, z widokiem na góry.
Na, na górach my były z widokiem na, na dolinę.
Z widokiem, z widokiem na dolinę. W dole była przepaść i dolina. Tam widziałyśmy góry. Za nami były meteory. Po lewej stronie miałyśmy klasztor świętego Stefana właśnie tak na wyciągnięcie ręki, na pięknej górze.
Ja.
Słoneczko.
Oni Palmowa Niedziela fajrowali.
U nich to była Palmowa Niedziela. Oni mieli tydzień później, Grecy mają tydzień później niż my Wielkanoc. I co jadłyśmy, powiedz na to? Na śniadanie Wielkanoc jest najpiękniej.
To, to <laughs>
Jest nawet film, polecamy, pod tytułem Alleluja numer siedemnaście, Jezus zmartwychwstał.
to było takie, e, takiego biednego <laughs> śniadania to chyba jeszcze w życiu nie jadło.
To było bogate jedzenie, bogate śniadanie.
Jeszcze nie, nie było łyżki, nie było noża, <laughs> nie było talerza, był suchy chleb, ja takie malusieńkie i serek.
Był suchy chleb, masło,
I to szło, no musieliśmy jeść, musiałyśmy jeść palcami.
palcami,
<laughs> Palcami, ale to było, to było najwspanialsze, najwspanialsze, że nawet tym taka bieda, jaka była na tym stole, a była tak bardzo bogata, wzbogacona wspaniałymi uczuciami, uczuciami i tym szczęściem i tą miłością, które my jedna drugiej dodawały, a, a były tak szczęśliwe i w dodatku okropnie bogate.
przeżyciami. Dokładnie. Wtedy mówiłam, że tak mało mamy, a tak naprawdę mamy wszystko.
Nie.
Miałyśmy kawałek chleba, kawałek sera, coś do picia i całą przyrodę, całą naturę. I nic więcej nie potrzebujecie, bo wszystko macie.
Wiatr Mm-mm. Jak Pan Bóg, jak Pan Bóg odda ptaki.
Wszystko mamy. A ciągle coś nam mało, coś nam brakuje.
Ptak, e, przecież żyjcie tak jak ptaki, oni się nie martwią jutrzejszym dniem. Oni się nie martwią, oni znoszą jajka i zawsze, Pan Bóg zawsze ci wszystko da.
I to było najpiękniejsze, mistyczne przeżycie wielkanocne,
Tak można.
jakiego kiedykolwiek doświadczyłyśmy.
Mm.
Tak można.
Także, kochani, życzymy Wam wesołych świąt. Życzymy Wam doznań mistycznych, duchowych, pięknych przeżyć, pięknego odnowienia, bo Wielkanoc, święto zmartwychwstania, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa polega na tym, żeby coś się zmieniło w naszych duszach, żebyśmy się zmienili, przemienili, żebyśmy się odnowili, żebyśmy postanowili nowe rzeczy, żebyśmy stare życie od, odłożyli na bok, zostawili za sobą i rozpoczęli wszystko na nowo, bo to jest okazja tego, żeby rozpocząć nowe życie.
Nowe życie. Chrystus Anesti. Czemu nie mamy czerwonych? <laughs> Tak robią Grysie.
Bo to są słowiańskie, tak robią i tak
A to są, tak robią Grysie. Also ja wygrała, bo ty masz piękne te jajko.
moje pęknięte, ja przegrałam. To też jest taka tutaj tradycja niemiecka, ja też tego nie znam.
Nein, to jest grecka.
Nie, ja tego nie znam. Grecka?
Grecka tradycja.
No popatrz, jeszcze raz się.
To jest jeszcze raz. O, proszę.
Stukamy się jajkiem.
Christi Anesti.
Christi Anesti.
O, zrąbiła całkiem.
Chrystus zmartwychwstał.
Wstał.
Halleluja. <laughs> Piękny film. Zobacz, znowu zrobiłyśmy piękny, mądry film.
No.
Pan Jezus nam błogosławi.
Ja, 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 ja. Jak człowiek się sam z sobą zamyśli.
Człowiek jest wdzięczny za wszystko, co ma.
Ja, i to jest, i to jest dobre w życiu.
Tak się...
Wyłącz już ta kamera.
To się potem wyłączy. To się wytnie.
A zło nas wyłącznie.
Jak masz wszystko, co masz, trzeba doceniać tu i teraz.
No.
To człowiek jest taki pełny.
Ja.
Jest pełny, pełnia.
Gdyby, gdyby, gdyby ta kamera umiała rozświetlić twoja aura, to to twoja aura jest tak czerwona jak ta tiszteka.
<laughs>
Jak zaczniesz myśleć o miłości i zaczniesz um, gadać, to po prostu um, to cię tak rozpiera, to cię tak pod, podwyższa i robi sehr stark von innen.